Obiecałem Wam, że ta instalacja wyjdzie Wam bokiem, a tu nawet nie jest połowa. Ale wpadłem na pomysł kolejnego malutkiego szkolenia. Zanim zlikwiduję ten rozdzielacz, to troszeczkę go sobie omówimy. Nie mam pojęcia, co tu instalator kombinował i tak sobie utrudnił życie, ale prawdopodobnie po prostu rurki były za krótkie. A wracając do szkolenia, mamy tutaj rozdzielacz ogrzewania podłogowego z zaworami pod siłowniki na górnej belce, ale na dolnej nie mamy przepływomierzy, tak zwanych rotametrów, tylko zwykłe zaworki. I często przewija się pytanie, jak to regulować. Oczywiście najprostsza odpowiedź to no, według projektu. Ale wiemy jak jest, więc najważniejszą rzeczą to jest odkręcenie górnej zaślepki. To nie jest regulacja. Dopiero po ściągnięciu tego kapturka dochodzimy do właściwej regulacji, czyli takiego zaworka i też na klucz imbusowy. Wydaje mi się, że najlepszym rozwiązaniem jest po prostu odkręcenie wszystkich obiegów grzewczych na maksa. No i jeżeli mamy jakąś wiedzę o długości poszczególnych obiegów grzewczych, to te krótsze po prostu przykręcamy lekko. No i niestety jest to metoda na Macajewa albo metoda prób i błędów. No i oczywiście długotrwała. Instalatorowi pójdzie to na pewno sprawniej i szybciej. Widząc, jaką powierzchnię ma do wyregulowania, no i oczywiście jeżeli będzie miał opisane obiegi grzewcze, bo z tym bywa różnie. Ale załóżmy, że opisy są i mamy jakąś wiedzę o powierzchni grzewczej. I powiem tak, w zasadzie przepływu nie widać, ale można to w jakiś tam sposób wyregulować. Więc tak czy siak da się to przeprowadzić. Hmm, tak się zastanawiam, czy zostawić go? Czy może jednak wymienić na inny rozdzielacz? A zgadnijcie jaki?